Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft 1.17 na naszym kanale, czyli serii, gdzie razem budujemy niesamowity świat i odkrywamy nowy Minecraft 1.17. Niestety, jak widzicie, za oknem jest burza i pada deszcz, więc nie będziemy wychodzić na zewnątrz. Nie musimy zresztą, ponieważ dzisiaj idziemy do piekła, moi mili, i będziemy realizować pomysł, który dostałem od jednego z was. To nie jest mój autorski pomysł, to jest autor komentarza oraz jego treść. Pozdrawiam cię, mordeczko. I wpadł na to, żebyśmy przyprowadzili właśnie piglina do naszej neterowej bazy i po prostu z nim mogli w przyszłości handlować. Ja osobiście uważam, że ten pomysł jest przekozacki i tylko przypomnę, bo może nie wszyscy wiedzą, ale my w Netherze mamy własną bazę. Tak jest, jest to kontynuacja naszej bazy ze zwykłego świata i w niej mamy przepalarnię, mamy hodowlę tych grzybów dziwnych netherowych, brodawek. Mamy hodowlę brodawek oraz automatyczną przepalarkę, z której w sumie jeszcze nawet nie skorzystałem, od kiedy ona tu jest. Więc jeżeli o tym nie wiesz, to powiem ci o tym teraz, że takie oto piękne bluzy z perliską są dostępne w linku w opisie w sklepie oficjalnym, ale tylko do końca tego miesiąca, więc jeżeli ci się podobają te wszystkie rzeczy, które widzisz na ekranie, czyli no między innymi czarne koszuleczki z Monaliskiem, to wpadaj do linku w opisie, bardzo serdecznie zapraszam po filmiku. Więc możemy lecieć z tym wszystkim i słuchajcie, to nie koniec. Jakby długo już gramy w tę serię, prawda? Już było dużo odcinków, ale nadal nie byliśmy w Bastionie. Znaczy ja byłem, ale tylko wiecie, tak przeszedłem obok, dostałem achievement, więc tutaj niedaleko jest Bastion, nawet wam chyba o tym nie mówiłem. No ale cóż, będzie okazja teraz tam przejść się, więc zrobimy to. Przyprowadzimy piglina z Bastionu, ale najpierw będziemy potrzebowali kilka drobiazgów. Pierwsza i najważniejsza rzecz, którą potrzebuje każdy podróżnik przez Nether, a właściwie każdy podróżnik, który chce mieć do czynienia z piglinami, to jest część zbroi ze złota. My zrobimy sobie złoty hełm i przy okazji, jako że, no wiecie, w końcu mamy taki <laughs> wysoki poziom, to możemy go sobie zenchantować na to, co nam akurat wypadnie. Okej, Aqua Affinity, akurat Aqua Affinity mi się może średnio przydać, więc weźmy sobie to Protection 2. Lepszy to jest niż Protection 0. <laughs> Tak ten kask nam dużo niestety nie da, no ale będziemy bezpieczni, żaden piglin nas nie zabije. Po drugie, przygotujmy masę złota, którego jest tu sporo, jak widzicie, więc to złoto nam się przyda, żebyśmy mogli z nim pohandlować i ogólnie, żebyśmy mogli go przyprowadzić do naszej bazy. A trzecia rzecz, którą bym chciał, to jest enchant na nasze buty, bo wydaje mi się, że gdzieś tutaj mam bardzo specjalny enchant do tego, że będę mógł chodzić sprawnie po piasku dusz. Ale wydaje mi się, że jednak, może jednak mi się wydawać. W sensie, chyba jednak nie, <laughs> nieważne, jednak tego tutaj nie mam. Mniejsza z tym. Mamy dużo fajnych enchantów. Co tu robi żelazny? Co on tu robi? Co ty tu? Co ty tu robi? Co on tu robi? Co jest grane? Panie kolego, chodzi pan po mojej bazie. Się coś przynieść? Pomóc? Czegoś szukasz? Jakby żelazny. Co? Rzucił wiadro? Czemu on rzucił wiadro? Wysikał się. Czy ty się wysikałeś? Co to jest? Co to jest? Czego to jest wiadro? Co ja trzymam? Żelazny.
Co ja trzymam? Co to jest? Tylko troszkę, musiałem. Okej, to są siki żelaznego, nie pijcie tego. Masz crafting działający? No to jest crafting działający. To jest crafting działający, gościu. Co on nie widzi do craftingu? On nie działa. Co ci nie działa? Co ci nie działa? Idź. <laughs> Co ci nie działa? Co ci nie działa? Jak nie działa? Działa normalnie. Mogę skraftować tutaj. On nie działa. Okej, chodź za mną. Może mu zadziała w piekle. Jakby, nie wiem, czy żelazny chodzi do netheru. A ten? Ten nie działa. A ten? A tu? A tu? Chodź, chodź, chodź żelazny. On się boi chyba netheru. Nie wiem, czy on wejdzie. Wejdzie? Okej, wszedł. Wszedł. A ten? Okej, tutaj. Tu? Tu działa? O, działa! Idealnie! Super! <laughs> Nie mam bladego pojęcia, o co chodziło w tym, czemu mu craftingi nie działają. Chodzi gość <laughs> po moim domu i szuka działającego craftingu. Okej, jakby przynajmniej mu ten w piekle zadziałał. No nie wiem, o co chodzi, ale ważne, że jest happy end. UPA, o, piękna perliska, o tak, jak na mojej bluzce. Pamiętajcie, piękne głoski tylko do końca miesiąca. Okej, kolejną rzeczą, którą będziemy potrzebowali, będą fajerwerki. W sensie nie potrzebujemy ich tak naprawdę, ale chcę je mieć, będzie wygodniej latać po netherze. Będziemy mogli dosłownie latać, więc mamy gotowe fajerwerki i odłóżmy ten papierek i lecimy, słuchajcie, po przygodę. Przede wszystkim lecimy po bastion, a po drugie, co on tu robi? <laughs> Okej, się wymienia, okej. Jakby wymienia się śmiało, żelazny, możesz korzystać z tych villagerów, dopóki ich nie zabijesz, to wszystko jest git. <laughs> Okej, wiem, że taki nie jesteś. Więc słuchajcie, pokażę wam, gdzie jest bastion, bo jest bliżej, niż wam się wydaje. Słuchajcie, bastion jest jedną fajerwerkę stąd. Dosłownie, patrzcie na to. Bastion, pyk! Jest już pod nami. Ja tutaj przylazłem się i mi już zaliczyło, że już byłem w bastionie, ja już byłem w bastionie, ale słuchajcie, prawda jest taka, że nie byłem, bo nie byłem tam jeszcze w środku, więc możemy zrobić to teraz. I tak kusi troszeczkę to złoto tutaj, prawda? Ono kusi, chciałbym je zebrać, ale prawda jest taka, że chyba kiedy je zbiorę, to już się nie będę dogadywać za bardzo z piglinami. A jednak to o to chodzi w tym odcinku, że chcemy pogadać z piglinami, chcemy sobie przeprowadzić. Ja założę słuchawy. Muszę dobrze słyszeć, czy ktoś tutaj się nie skrada. I nie mówię o żelaznym, tylko o jakimś potworze na przykład. Więc zobaczmy, co jest w środku. Ja w bastionie nie byłem wiele razy. I mam wrażenie, że ktoś tam już coś budował. Czy to jest naturalne? Tak naturalnie jest taki... Może to żelazny. Może to żelazny tu był, bo to wygląda już na splądrowane. Ale jest złoto z drugiej strony, więc zostawiłby złoto? No nie wydaje mi się. Okej, więc... O, słyszałem piglina? Chyba nade mną. O, słyszę. O nie, czy to nie jest hoglin? O nie, żeby to nie był hoglin, żeby nie był ten dzik. Okej. Nie widzę nikogo. Żadnej żywej duszy. Halo, ktoś tu jest! Bo takie opuszczone zamczyska to... No nie wiem, że jest dobry pomysł, żebym tu był, jak to jest jakieś opuszczone. Nikogo tu nie ma, tylko duchy czy coś? Okej, no tego się nie spodziewałem, że nie będzie nikogo w tym zamczysku, naprawdę. Jakby ja się spodziewałem, że nie będę mógł się odpędzić od tych potworów, będę zwiewać, panikować, krzyczeć i płakać, ale Ale tu jest pusto. O, widzicie ich? Tam są. Mamy skubańców, więc podlećmy do nich teraz. I zastanówmy się, dokąd musimy iść. Cześć! Wy mnie nie bijecie, prawda? My się lubimy. Ja mam złoto. <laughs> Haha. Okej, więc zaraz się nadzieję dogadamy. Tylko muszę sprawdzić, w którą właściwie stronę jest nasz dom. Nasz dom jest w tamtą stronę. Tam. Okej, więc ja, słuchajcie, drogie piglinki, zrobię tutaj takie przejście i na początku może zrobię, właśnie na początku może zrobię przejście, a potem będę was próbować tędy przeprowadzić. Udało się wykopać tunel, który już prowadzi za cały bastion, więc to jest pierwszy krok za nami, <laughs> najprostszy, ale jest pierwszy. I teraz musimy po prostu zbudować most. Mam nadzieję, że pigliny nie są głupie i nie będą spadać z tego mostu na przykład, co jest, brzmi jak możliwy scenariusz, ale miejmy nadzieję, że jednak się mylę. Więc zróbmy teraz most, który będzie prowadzić do naszego domu. Tylko szczerze powiedziawszy, nie za bardzo wiem, czy to tam jest nasz dom. No, tak patrząc po koordynatach, to tak, to tam będzie nasz dom, ale czyżby... Co to robi Strider z siodłem? To jest pytanie dziwne. Ej, bo siodło nie jest czymś, czym się naturalnie Stridery spawnują, ani nie jest czymś, co jest jakieś rzadkie, więc ktoś tu zostawił Stridera z siodłem i to chyba nie by... Czy to jest Magmalenka? Czy to jest Strider, którego ja dałem żelaznemu? Przepraszam bardzo, ja to muszę sprawdzić. Okej, auć. Przepraszam, kim ty jesteś? Nie. Nie masz imienia. Jesteś jakaś taka niczyja. Co jest? Czy my się znamy? Nie wiem, co to znaczyło. Tak czy siak, to nie jest ta Magmalenka, więc wszystko git. O, tu. To jest tu. Aha. Więc to jest jeszcze bliżej niż mi się wydawało. Kozacko. W takim razie po prostu zrobimy sobie tutaj wejście na górę. Piękne, majestatyczne schody. Okej. No, wygodnie. I nasz domek jest właściwie pod nosem. W sumie perfekcyjnie. Ciekawe, czy to będzie łatwe przeprowadzić tego piglina. Jeszcze tego nie robiłem nigdy, więc nie mam bladego pojęcia, jak to będzie wyglądało. Ale tam jest nasz cel. Fajnie, jaram się, bo ta baza netherowa będzie miała jeszcze większy sens, będzie miała jeszcze kolejny feature, na czym mi tak bardzo zależało, żeby właśnie ona była taka sensowna, żeby to było wszystko, co w netherze jest możliwe, a nie jest możliwe w normalnym świecie, było właśnie w tej bazie. I to jest to, bo faktycznie pigliny w normalnym świecie zmieniają się w zombie pigliny, a już z nimi się nie da handlować, więc to jest bez sensu. Nie możemy mieć więc piglina w naszym domku, ale możemy mieć piglina w naszym domku w netherze, więc perfekcyjnie. Okej, wcale się nie boję robić takiego mostu <laughs> nad jeziorem lawy z cobblestone'a. Totalnie nie boję się, że się zatnie serwer w życiu.
Wcale mi serce nie bije super szybko. Okej, jesteśmy już blisko. Doskonale widać naszą bazę. No, jeszcze kilka klocków, jeszcze kilka klocków i będziemy w domu. Aha, i voilà, mamy to zrobione. Jest więc most, który prowadzi do samego bastionu. W sumie całkiem kozacka sprawa. Teraz jednak, zanim tutaj kogokolwiek sprowadzimy, to musimy zrobić wygodne wejście oraz klatkę dla naszego piglina, bo też nie chcemy, żeby on mógł przypadkiem wejść do naszego normalnego świata, bo no już mówiłem, co się stanie. No po prostu zmieni się w zombiaka. A to nie jest coś, na czym nam zależy, żeby nasz piglin był zombiakiem. Prawda? No, prawda. Więc tutaj będą piękne i majestatyczne schody prowadzące do twojego nowego domku, panie piglin. Mam nadzieję, że się spodoba. Okej. <laughs> Bardzo dobrze, mamy więc niesamowite, majestatyczne schody. No teraz potrzebujemy majestatyczne i piękne i niesamowite i jeszcze wow, wow, wszystko. Gdzie ja mam siekierkę? A tu jest siekierka. Nadal nie neterytowa. Niedobrze. Musimy to zmienić. Okej, no potrzebujemy teraz miejscówy dla piglina. Więc wydaje mi się, że właśnie ten róg będzie perfekcyjny do tego celu. Więc wróćmy się teraz po... A może nie wróćmy się nigdzie. Po prostu zbierzmy sobie stąd. O, właśnie takie ceglane schodki, płotki, murki. O, murki to słowo. Więc tu jest nasza piglinia zagroda. Ona jest trochę chyba nawet za duża, ale póki co najpierw go tu wpędzimy, a potem najwyżej leciutko zmniejszymy i sprawimy, żeby było troszeczkę ciekawsze wizualnie. Zobaczymy jeszcze, na to spokojnie przyjdzie czas. Póki co jednak misja piglin. Ale nie, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna rzecz, bo mam wrażenie, że pigliny to są jedne z tych mobów, które jeżeli nie nazwiemy, to one znikną. Tak jak na przykład jest z jakimiś zombiakami. Jeżeli byśmy nie nazwali zombiaka, albo tego creepera, gdybyśmy ogórka nie nazwali name tagiem, to on by zniknął i by go tu nie było. I boję się, że pigliny, tak jak inne negatywne, takie wiecie, złe moby, również tak ma. Dlatego też będziemy potrzebowali magicznego i mistycznego name taga. Hej, nie mam name taga. To w sumie dziwne. Okej, ja serio nie mam name taga. I nie mam w ogóle praktycznie emeraldów. Dobra, musimy nad tym popracować. Sekundeczka, tak? Być nie będzie. My tu jesteśmy zamożni i nas tu musi być stać takie rzeczy. Zobaczmy. Mamy dynię. Okej, więc jak to mówią, dynie to pierwszy krok do emeraldów. Pyk i pyk i pyk i pyk. Okej, mamy właśnie już ponad... Nie, no nie ponad. Mamy prawie stack emeraldów. No, 63. Kozacko. Możemy za to kupić, dzień dobry, pyk, aż 4 name tagi. Nie wiem w sumie po co mi aż 4 name tagi. Może będziemy mieli tam 4 piglinów. Czemu nie? I nazwijmy ich jakoś. O kurczę, jak ich teraz nazwać? To jest dopiero kminka. Imię dla piglina, imię dla piglina. Dobra, wiecie co? Póki co nazwiemy ich Piglin 1.
<laughs> Piglin 2, Piglin 3 oraz oczywiście pępowinka. Okej, mamy Piglin 1, Piglin 2, Piglin 3 i pępowinka. Dlaczego tak nazwałem badziewnie pigliny? Otóż jest konkurs. Słuchajcie, możesz napisać w komentarzu teraz 4 imiona dla piglinów. Albo 3, albo 2, nie wiem, obejrzyj do końca odcinek, bo nie wiem, ile tych piglinów będzie tak naprawdę, więc zobaczymy, ile piglinów przyprowadzimy, więc po odcinku napisz mi pomysł w komentarzu i jeżeli twój pomysł będzie najlepszy, to w przyszłym odcinku tak właśnie nazwiemy piglina, jak ty mi napiszesz pigliny, wszystkie 4, więc czekam na wasze propozycje. Tu prawie spaliłem się, nie żeby coś, bo chciałem tego gasta upolować. No to nie jest takie proste. <laughs> Więc zobaczymy, ile ich będzie i w zależności od tego, ile ich będzie, to tyle imion musisz wymyślić w komentarzu i może ci się uda wygrać i pojawić się na odcinku przyszłym. Dobra, więc lecimy do tych piglinowych ziomeczków ze złotem. No jakże inaczej. Więc ja tutaj wyrzucę pierwsze złoto. Hej, ktoś jest zainteresowany? O, ktoś jest, a tutaj będzie zainteresowany ktoś? O, widzę, że idzie. Jeden ziomeczek póki co poszedł. Jeden ziomeczek póki co. Dobra, ja wymienię, słuchajcie, to złoto tutaj na sztabeczki, że będzie łatwiej. I przy okazji dostaliśmy obsydian. W sumie cool, zapomniałem, że w ogóle coś dają. O, idziemy dalej, idziemy dalej, a tutaj rzucił kolejny. No dobra, więc mamy dwa pigliny. I może właśnie to by było optymalne. Dwa pigliny brzmi jak zdrowa ilość piglinów. O, proszę, jak idą ładnie. No nieźle. I wyrzucają nam jakieś, no, średnio przydatne rzeczy, średnio przydatne rzeczy, ale może kiedyś coś z tego zrobię. Idziemy dalej, pigliniątka, tutaj jedno złoto, tutaj drugie złoto, idziemy? Idziemy, dobra, więc będą chyba będą dwa pigliny. Mi się wydaje, że to będzie spoko ilość, taka wystarczająca, ale nawet nie będzie jeden piglin, jakby jak coś się stanie złego, to przeżyjemy, prawda? Idziemy dalej? Chodź, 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 chodź! Come on, właśnie mówiłem o tym, że o, trzy pigliny nagle. <laughs> Okej, chyba ich jednak może być trochę więcej niż się spodziewałem. O, i mamy te Spectral Arrows, one są kozackie. Bardzo się cieszę. I lecimy dalej, piglinki ładnie idą. Trzy chyba, nie, nie, cztery. O, jest miksturka na odporność na ogień. To akurat <laughs> może się przydać na dzisiejszym odcinku. Zwłaszcza z tym gastem, który gdzieś tam nad nami lata. A jak wiemy, gasty potrafią zaskoczyć. Więc odkładamy dalej złoto. Wy tutaj, piglinki, grzecznie idźcie. Ej, to może zrobimy tak, że ja po prostu trochę jak wiedźma w jakiejś bajce o Jasi Małgosi, po prostu tak rozrzucę takie okruszki i będę patrzeć, jak piglinki będą grzecznie iść do naszego domku. <laughs> To miał być śmiech wiedźmy. <laughs> Mam nadzieję, że wyszło. No dobra, i zobaczymy, czy oni będą tutaj iść, bo jeszcze przede wszystkim to zniknie. To jest mój główny strach, ale poza tym może się udać. Sprawdźmy od boku. Przejdziemy sobie tak bokiem i zobaczymy, czy one tutaj idą, czy one to jednak olały. No nie gadaj, że to olałeś. No piglin, mordko. O nie olał! Idzie, póki co jeden, ale idzie, no ładnie. A kruszek po okruszku. No i wyrzucę te swoje jakieś dziwne itemki. Co to Fire Charge? No średnio to potrzebuję. No łzy Okej, łzy gasta może się przydadzą. A są Iron Nuggetsy. Ej, dużo tych żelaznych nuggetsów. No nieźle. Okej, jak ktoś nie chce iść również, jakby śladem brata, tutaj proszę bardzo, ja tutaj wyrzucę trochę złotka. Może ktoś się skusi jednak, co? No ten jeden, piglin jeden idzie dzielnie, no ale jakby zaraz dojdzie nam do domku właściwie, takie mam wrażenie. Ale czy ktoś idzie jego śladami? To, tak, idzie ktoś chyba? Nikt nie idzie? Pff, co jest? No normalnie nie chcą tego złota. Za daleko one było? Może daleko było. Ja będę wyrzucać więc tak bliżej. Okej, teraz już będzie to sprawniej chyba szło, orkiestra cała. A ten ziomek już prawie całe złoto wszamał. Spoko. <laughs> Mi to odpowiada, bardzo dobrze. Wyrzucę mu dalej sztabki złota, żeby szedł tędy. To się robi hardkorowo, bo tutaj jest ten most trochę cieńszy, ale mam wrażenie, że jednak on sobie poradzi i będzie dzielnym piglinkiem i nie zrobi sobie kuku. Prawda, piglinku? Prawda? Nie wiem, czy to prawda. Chcę wierzyć, że to jest prawda, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest prawda. Dobra, przelećmy się dalej, zobaczymy, czy idzie jakiś jego braciszek lub siostrzyczka lub ktokolwiek, nie wiem, kim wy jesteście. A, uda się, uda się, uda się, uda się. O, idzie! Siema, Eniu! <laughs> Dobra, dwa pigliny. To jest dobry plan, to jest dobry plan. To jest wystarczająca ilość piglinów. Taka w sam raz bym powiedział, więc okej, tutaj też przejdziesz. I spoko, że tego złota nam starczy. Ja się bałem, że tego złota nam zabraknie, ale jednak ten bastion jest jeszcze bliżej niż myślałem. <laughs> Spoko, więc mamy, jak widzicie, transport piglinów pełną parą. Co jest zabawne, dałoby się w sumie, gdyby mieć bardzo dużo złota, zrobić taką półautomatyczną farmę, znaczy taki transport tych piglinów. Można by zrobić takie dropery, które po prostu wyrzucają złoto co jakiś tam czas i one sobie przychodzą. No to by było teoretycznie możliwe. <laughs> Całkiem zabawny pomysł mi się wydaje, ale też bezużyteczny, więc wiadomo, że nie będziemy tego robić. Dwa pigliny nam w zupełności wystarczą i bardzo dobrze. Dobra ilość piglinów. Oby nam żaden nie wpadł do lawy zaraz, co jest też jakoś mam wrażenie możliwe. Okej, mamy bardzo dużo miksturek na odporność na ogień, więc sobie wyrzucę jedną, tak żeby rzucić się troszeczkę bezpieczniej. Jakby gastów już nie słychać, ale nigdy nie wiadomo, kiedy będzie znów je słychać. Więc póki co ja chcę uważać i być odporny na ogień. Dobra, więc dalej wyrzucamy złoto. Prawdopodobnie tego złota mógłbym mniej wyrzucić, ale chcę mieć pewność, że będą one szły, wiecie, płynnie, ładnie, grzecznie i no, jak widać, działa. A tego złota i tak mamy jeszcze naprawdę dużo, więc wysypmy je dalej i już możemy je doprowadzić, tak mi się wydaje, do samego naszego domku. Więc zróbmy to i tutaj czeka ostatnia sztabka złota dla naszego Edka. Nie wiem, tak nazywam go Edek, tak tymczasowo, nie wiem, możemy go inaczej nazwać. Czekam na propozycje w komentarzach. Okej, więc on idzie. Wow, wow, a ty? Jak ty sobie radzisz? Co on wrzucił? Jakąś książkę. Ciekawe, jakie zaklęcie. Wydaje mi się, że właśnie to, na którym mi zależało, czyli to jest zaklęcie prawdopodobnie na buty, które sprawia, że można chodzić bez problemu po piaskach duszy. Jeżeli tak, to biorę to i zakładam na moje kapcioszki. Zobaczmy. Więc wywalimy może ten netherrack. I tak, to jest Soul Speed. To jest właśnie ten enchant, o którym myślałem. Kozacko. Więc za chwilę go założymy na buty, bo w sumie coś czuję, że możemy tutaj częściej wracać do netheru. Zwłaszcza mając tyle potek na odporność na ogień i takie eleganckie buty, jakie zrobimy za chwilę. Okej, ten piglin, słuchajcie, nie widzi złota, które znajduje się tutaj. No hej, okej, już je widzi, dobra, już idzie grzecznie, grzeczny piglin. A ten drugi, o, już też jest na górze. On właściwie go doścignął. To jest piglin drugi, jest dużo szybszy, mam wrażenie. Hej, mordki, słuchajcie, tutaj, tutaj idźcie, tu, do góry, do góry. One tego nie widzą? Może nie chcą widzieć. Co jest, co jest, co jest grane? Chodźcie. Tu jest fajnie. O mój Boże, nawet nie wiecie, jak ciężko jest je tutaj zdobyć. One schodzą same na dół, one chyba chcą wracać do domu powoli. Tyle, że... O, tam jest portal, aktywny portal. Jeżeli ten piglin drugi wejdzie do tego portalu... O tym mówię, no czemu złazisz? Czemu złazisz? Tam na górze jest fajniej. No chodź, jest pokoik, jest fajnie. Jeżeli wejdziecie do tego portalu, pigliny, to zginiecie. Wiecie o tym. Mam wrażenie, że nie wiecie. I w tym jest problem. Dlatego chodźcie tutaj, okej, tu, tutaj, okej. Albo lepiej, chodźcie tutaj. O, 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 w ostatniej chwili mu zabieram. Oszczędzam złoto, wow. No to chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź. No chodź. Skubany świniak nie chce wejść. I co ciekawe, wydaje mi się właśnie, że piglin numer 2 jako pierwszy dotarł na metę, więc brawa dla piglina 2, moi mili, dotarł pierwszy do naszego de facto więzienia, ale O, i są buty Soul Speed 3, wow, to jest możliwe taki enchant, nawet nie wiedziałem. Więc zamknijmy koleżkę tutaj i chodźmy po tamtego piglina numer 1. O, strzały. Nice. No jako, że byłeś drugim piglinem, to jednak damy ci <laughs> name tag Piglin 2, mimo że byłeś tutaj, wiesz, pierwszy, w sensie pierwszy przybyłeś, ale byłeś nazwany wcześniej Piglin 2. A Piglin 1 powoli, krok za kroczkiem idzie w naszą stronę. Nazwijmy go sobie już Piglin 1. No i wiemy już, że mamy dwa pigliny po tym odcinku, więc będziemy potrzebowali dwa soczyste imiona dla tych świniaków. Tu, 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 tu. Mamy dwa świniaki w takim razie w zagrodzie. Perfekcyjnie, tylko hej, można wrócić mu złoto, żeby on nie uciekł i hej, stój, stój, stój! Nie, nie, za szybko świętowałem, za szybko świętowałem, przepraszam! Ten uciekł też! Jak ty tu przeskoczyłeś? Jak tu przeskoczyłeś? Wracaj! Wracaj, świniaku! Nie idź tylko do normalnego świata, nie idź do normalnego świata, tam się czeka tylko śmierć i ból. Nie chcesz tam iść. Co ty robisz? Czemu skaczesz przy portalu? Co chcesz im powiedzieć? Okej, co ty chcesz im powiedzieć? Rozwalę mu to.
Pomoże mu to? Tak, pomogło mu to, przynajmniej tyle. Teraz ty pomóż mi i może nie wychodź stąd więcej. Co ty na to? O nie, a tamten bobas też idzie do portalu. No nie, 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 nie możecie iść do portalu. O to chodzi, że nie można. Bardzo niegrzeczne pigliny, słuchajcie, bardzo. Ja mu stawiam właściwie co kratkę, sztabkę złota, a on to olewa. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Okej, zostało 9 sztabek. Ja tak mówiłem, że zostaje nam dużo złota, super. Nie, nie zostało dużo złota, zostało 9 sztabek. Wszystko poszło na te dwa pigliny, obyście się zwrócili. <laughs> Jezu. O nie. Dobra, rzucamy, słuchajcie, jedną sztabkę, żeby ten nie chciał uciec. O, nie mogę tego wydobyć. Dobra, czekajcie. Rzucamy jedną sztabkę, on to podniesie. Teraz temu rzucamy, żeby on nie chciał uciec stąd. I rzucamy tu kilka sztabek, żeby oni tam wszyscy byli. O! O! Bingo! Szybko! Szybka akcja, szybka akcja. Płotek i zamknięci. Mamy dwa pigliny w naszym małym więzieniu. Okej, mam nadzieję, że będą oni ładnie wydropiać rzeczy, a jakieś fajne itemki. Póki co najcenniejsze są, mi się wydaje, tak naprawdę te miksturki na odporność na ogień. <clears throat> Szkoda troszkę, że nie da się ich w craftingu na przykład łączyć w jedną dłuższą miksturkę. To by było fajne według mnie, no ale nie, tak to nie działa, więc nie. Mamy też sporo strzał, co jest akurat również przydatną sprawą, bo jednak Spectral Arrows są przydatne do jakiegoś trolla albo do wyłapania złodziejaszka typu żelazny. Jak najbardziej spoko opcja. I pyk, i mamy więc wszystko, prawie wszystko, tylko drzwi brakuje, tak jak należy. Więc voila! <laughs> Udało się. Szczerze mówiąc, w to aż nie wierzyłem. Tutaj jeszcze zapomniałem, że zrobiłem przecież dziurę kiedyś na to, żeby wylecieć stąd. I mamy wszystko zrobione. Okej, trochę tych śmieci tam leży, to nie są rzeczy tam potrzebne obecnie, więc możemy wracać do domu i cieszyć się, że mamy kolejną super opcję na handel w Minecraft. I to w naszym domku, co jest ekstra. Co tutaj się dzieje? Tutaj chodzi żelazny nadal. Co ten skubany golem robi? Mam nadzieję, że nie grzebie w naszym, słuchajcie, sejfie, bo nie pokazałem tego jeszcze na odcinku, ale sejf jest już... Dobra, nie jest gotowy, ale jest prawie gotowy. Zbudowałem póki co dookoła coś takiego. Jeszcze będę kminić coś nad tym bardziej zaawansowanego i też będę... To jest tylko takie coś, a to jeszcze coś wymyślę, ale słuchajcie, będę czytać dalej wasze komentarze odnośnie tego, jak usprawnić właśnie bezpieczeństwo tego sejfu. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, jeżeli nie wiesz, co za budowla, to po prostu zobacz poprzedni odcinek z tej serii. Wczoraj wstawiłem fajny odcinek, masz go w karcie, wpadnij sobie, a również na ekranie w tym momencie masz wszystkie poprzednie odcinki z tej serii oraz wszystkie odcinki Minecraft Extreme. Wybierz sobie jedną z tych dwóch playlist i zapraszam ciebie do oglądania kolejnych odcinków. Również zapraszam do linku w opisie, gdzie jest taki fajny sklep z tymi rzeczami i Twitcha, gdzie nadajemy na żywo. Do zobaczenia już jutro o 9:30. Cześć!